Cześć, tak, to ja, chwilkę jest 16, to 14 minut to będzie do, czekajcie, 20 i 30, dobra, o 30 musimy kończyć. A, tak, witam. Mam trochę zrobione więcej niż było w pierwszym parcie, ale dlatego, że myślę, że strasznie się nudziliście. Po co to jest pochodnia? Nie wiem. Moje głupie błędy. Po prostu wiem, że wtedy by się strasznie <laughs> budziliście. Tak. Dzisiaj zajmujemy się wejściem. Tutaj jest klatka schodowa, tak. Tutaj jest pokoik, ale w nim na razie nic nie ma. Ozdobienie będzie z wami. Spoko. Bez was tylko wykopywanie. Taka jest klatka schodowa. Jesteśmy tutaj i tutaj mamy zarys domku, który będziemy budować później. Myślę, że w następnym odcinku. Tak, teraz, nie, w następnym klatka, a w czwartym parcie będzie dom. Spoko. Nie ma co się martwić. Tak. Nie wiem, czy dam radę te <laughs> moje, no, w opisie wcześniejszego filmu było, że będę rzadko dość stawiać odcinki. Aha, mamy już przygotowanie. Mniej więcej. Mamy, tak, to nie będzie z desek, muszę chwilkę, muszę się tak dokładniej. Na pewno mi nie będzie potrzebny clearstone do tego. A, clearstone. Wiem, że to teraz to jest stone, ale no, przyzwyczajenie. Dobra, myślę, że żeby to ładnie wyglądało, zrobimy od najciemniejszego drewna do najjaśniejszego w środku. Więc zaczniemy od najjaśniejszego. Najjaśniejsze jest brzoza. Tak, chcę, żeby to ładnie wyglądało, na serio. Tutaj, tutaj, wiem. To nie wiem, po co jest. Muszę patrzeć na czas, zobaczyć, czy dobrze wszystko widzicie. Powinniście dobrze widzieć. A, i pochodnie może i tak głupio wy widzicie, no ale na serio. Nie jestem jakoś super ten. Tak, to już wykopię z wami, bo po co mam robić cięcie na kopanie czegoś takiego? No, mało. Widzicie? Mało. Mało to się kopie. Widzicie? Co niedużo. Wytrzymacie, nie? Czy nie wytrzymacie? Kto nie wytrzyma, to niech powie. Kto nie wytrzymuje? Ha, wszyscy wytrzymują. To ci, co nie wytrzymują, niech... A wiecie co, to jakieś szersze wyjście. Może tu będzie brzoza. Myślę, że... Nie, jeszcze. Ta, fruń, fruń, ptaszek, fruń. Tak, nie wiem, czy da się wyłączyć o takie, że stawianie tak drewna. To mnie wkurza. Jakby ktoś wiedział, że się da wyłączyć, będzie na 3. 3. Teraz chwilka, tutaj mam wejście, raz, dwa, wejście, raz, dwa. 3. 3. 3. Teraz tak, tak, tak. Spokojnie to usuwam. O, jak już mówiłam wcześniej, to ma być w stylu czegoś, co zrobił JJ Joker. Nie, tutaj źle mam. Źle mam. Źle mam. Ma być symetria, mówię wam. Będzie symetria. Ma być i będzie.
To mogę usunąć. I hop. No, mówię hop. Nie, coś mi nie ten teguje. Nie ten teguje. Nie ten teguje coś. Dobra. Co teraz? Teraz już mamy 24 minuty już nagrywamy. Fajnie, że nagrywamy 4 minuty? Nie wiem, czy mnie lubicie. Dobra, myślę, że teraz w kolejności jest to drewno. Albo wiecie co, zobaczmy, czy to, czy to. Nie. No dobra, to zróbmy to. Myślę, że będzie ładnie wyglądało. Jak będzie teraz to. To idzie na 4 wysokości. I wiecie co zrobimy, że teraz tu to wchodzi tu i robi tak, że tak, tak. O, tak będzie ładnie, tak, tak, tak będzie ładnie, tak, tak, tak. Teraz tutaj tak, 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 nie tak. I tak. Ładnie? No. Chcę, żeby to wejście naprawdę wyglądało jakoś. Jakoś, chociaż jakoś. Wiem, zawsze wygląda chyba jakoś przynajmniej. Chociaż wiecie co, może i zamienię te drewna, ale to już by było wtedy bez was, bo wiecie, nie chcę was zanudzać, naprawdę. Naprawdę, nie chcę was zanudzać, bo to zanudzanie was chyba <laughs> nie ma nic. Dobra, nie wiem, o co mi chodziło. Nie chcę was zanudzać, bo to nudno będzie dla was, nie będziecie chcieli mnie oglądać, będzie jeszcze gorzej. Nie, że coś ten. W ogóle jak tutaj mam bez tego drewna. Okej, już tak. Tak, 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 coś próbuję. Nie, coś nie tak. Tutaj mam ten słupek. Tutaj to, tutaj teraz to. Bo tutaj jest zupełnie inaczej. Patrzcie, nierówne boki. No i tutaj tak, i tutaj. Tutaj to drewno. O, i teraz powinno być już ładniej. Sorry, że tak czasami nie będę nic nie mówić, ale cóż, nie tu drewno, nie tu drewno, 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 słuchaj się mnie. <laughs> Tak, czasami do mojego psa mówię ten, Ronald, słuchaj się mnie. Tak, dobra, co teraz? Tutaj, drewno, tutaj. Może później to wykopię pół tej góry, bo brzydko ona wygląda. Brzydka gula, brzydka gula. Mówię wam, że ta gula jest brzydka. Nie wiem, nie widzę żadnej guly. Nie wiem, czy wy widzicie. Jak ktoś widzi, to może mi napisać i pokazać, gdzie jest gula. Ja widzę tylko góry.
Tak, to było dziwne. Sorry. Teraz tak. No, co jest? A, bo mi się ten kliknął. Muszę tak. Wy. <laughs> Nie no. Czat, usuwaj się. Czat, mówię, usuwaj się. O, usunął się. Zobaczę, czy nie widzicie jakoś krytycznie. Nie, powinniście dobrze widzieć. O. Nie, nie, dobrze widzicie? Tak, dobrze. Jak podejdę bliżej, to lepiej widzicie. No, to jest ciemne drewno, to tak słabiej widzicie. Dziwnie to dżunglowe tak się łączy. Nie wiem. A, tutaj ma być wcięcie, tak? Czy nie ma być wcięcia? Nie, nie ma być wcięcia. Nie. Jak to usunę, to co będzie? Będzie gorzej. Będzie gorzej, bo wtedy jest ten. Tak, też będę trochę zaokrąglać, ale nie jakoś dużo, bo wiecie. Po co za... Coś tu jest nie tak. A, to tu jest nie tak, że tutaj jest jedno za mało drewna. Tego. O, już wygląda. A teraz tutaj jest jedno za mało drewna tego. O, i jest ładnie. Jak komuś się nie podoba, to nie wiem co. <laughs> To coś. To coś zrobię. Ale nie wiem jeszcze co. Ja nie wiem co, ale coś. Dobra, wiem. Głupie to. O, tak, myślę, że te pochodnie będą tak też ładnie wyglądały. Tutaj, tutaj, tutaj. Nie. Czy ja mam coś niesymetryczne? Czy co? Chyba coś jest... Kurczę, co ja tak z moją symetrią? No bo tutaj jest brzoza, dobrze, ciemne, dobrze, dąb. Co jest? Czekajcie, muszę to zobaczyć, bo tutaj jest raz. Tutaj ten ma takie dwa klocki, a tutaj ten ma takie trzy klocki. A już chyba rozumiem, bo tutaj musi być dżunglowe. Znaczy, dżunglowe drewno, wiem, dziwne, że mówię dżunglowe. Nie, teraz tutaj źle wygląda. A nie, bo to nie ma być tu to drewno. Czekajcie, bo to... Nie wiem, naprawdę mam czasami problemy z symetrią. Wybaczcie. To się nie ma stykać z brzozowym. Nie no, ja nie mogę.
Wiecie co? To by trzeba było teraz zrobić tak. Dobra, jednak myślę, że cały odcinek starczy na wejście. Że wejście zrobimy w jeden odcinek. Muszę to wywalić. To całe ciemne wywalić. Bo jest źle. Coś jest niesymetryczne. Coś jest niesymetryczne. Jest źle. Dobra. Jak tu to wygląda? Wiecie co? Zróbmy jeszcze. To trzeba wywalić też. Wiecie co? W ogóle to chyba wszystko trzeba będzie wywalić. Wiem. Źle. Straciliśmy dużo czasu. Ale co tam? Dobra, i mamy to tak. Dziwne. O, gravel w górze. Wystający gravel. A, wystające gravele się zdarzają. Gorzej, jak kwiatek, gravel nad kwiatkiem. No, co ja ten dirt tak niszczę? No, serce dla dirtu <laughs> trzeba mieć. Dobra. Teraz tutaj mamy to. Tutaj jeden klocek przerwy, tutaj jeden klocek przerwy. I tutaj zobaczmy. Wyjście raz, dwa, wyjście raz, dwa. Obok, obok. Większy, mniejszy, większy, mniejszy, też ważne. I tutaj trzeba dać ten. Teraz to też jest symetryczne i tutaj będzie pochodnia na koniec ostatni. Tak. Teraz bierzemy dom. Teraz będę robić dokładnie. Teraz muszę się skupić. I teraz jak to jest o jedno wyższe od tego, to to też musi być o jedno wyższe od tego. Czyli jedno wyższe i stawać tu. I tutaj to też. Coś mi... No naprawdę, mam czasami naprawdę wielkie problemy z symetrią. I was za to... Wy za to oberwiecie. <laughs> Nie, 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 nie. Tak nie może być. No nie, ciemno się robi. No ciemno miało być na samo sprawdzanie, jak to będzie wszystko ładnie czy źle wyglądało. W ogóle ja chciałam was przywitać z wami na wschodzie słońca. Tak, jakoś. Ale nie wyszło mi to. W ogóle napiszcie, czy na kreatywnym... A coś... Chwilka. Dębowy. Nie powiem co. Tutaj ma być iść jeszcze to. I to musi dochodzić tu. O, to musi dochodzić tu. Patrzcie. Tak, teraz tutaj to i tutaj to musi dochodzić tu. Tak, bo ja to tak trochę za szybko... Nie no, to wygląda okropnie. Okej. To tak trochę za szybko wtedy ten. Trochę ten.
Okej, tak, ładnie? No. I myślę, że akurat wejście robimy cały odcinek. Głupio. Okej, teraz pochodnie. Więc będzie trzeba, wiem, mam krótkie odcinki, dlatego będzie trzeba doliczyć chyba jeszcze jeden odcinek na schodki. No, jeszcze jeden odcinek na schodki. Chyba że schodki wybuduję tutaj osobiście. Tak, schodki wybuduję bez was. Będą ładne schodki i co? I tutaj coś dam też. Tutaj altankę wybuduję bez was. O, bo musimy już się powoli żegnać. Chodź do zombie. Zombie krowa, zombie krowa. Chodź tu zombie krowo. Chodź tu zombie krowo. Zombie krowa. O, pochodnie masz zombie krowo. Weź sobie postaw. Dobra, to teraz. A i wiecie co? Mam jeszcze taki pomysł, ale już musimy kończyć. Że teraz jakbyśmy teraz wzięli ciemne drewno i byśmy budowali tak. Tak. Co ja jeszcze trochę kombinuję z tym wejściem bez was i schody też zacznę robić z wami, a dokończę bez was. Hi, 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 bez was, bez was, nie. No, schody myślę, że zacznę robić z wami. Klatka schodowa dużo czasu. Wiecie co, może klatkę schodową zrobię bez was. Piszcie, czy mam zrobić bez was schody, czy klatkę schodową. To teraz tu, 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 tu i brzoza. A, brzoza mam na piątce. Tu, tu, tu. Na samym szczycie postawimy to. To jest moje ulubione drewno. Hi, hi, hi. Ładnie, nie? No, myślę, że tak. Tutaj jest powiększa, tutaj mniejsza. A ponieważ już musimy kończyć, to musimy kończyć, więc na tle naszego wejścia. Może latających nas. Obróć się. To do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie się już po feriach. Więc pa i cześć!